Audyt U X. Co to jest, co zawiera i ile kosztuje? W tym audio artykule dowiesz się, czym jest user experience, jakie ma znaczenie dla Twojego biznesu oraz na czym polega i ile kosztuje jego audyt. Link do artykułu w naszym serwisie znajdziesz tradycyjnie w opisie materiału. Zasubskrybuj nasz kanał, aby regularnie otrzymywać materiały do odsłuchania, pełne marketingowej wiedzy. Miłego słuchania! Audyt U X. Co to jest, co zawiera i ile kosztuje? Niezależnie od tego, czy prowadzisz sklep internetowy, bloga czy jakąkolwiek inną stronę internetową, ktoś wchodzi z nią w interakcję. Twój użytkownik, być może nawet klient. To, jakie te interakcje będą, wpływa na liczbę nowych leadów i wartość konwersji. Czy masz pewność, że doświadczenia z Twoją stroną są tak dobre, jak tylko to możliwe? Odpowiedzi na to pytanie udzieli Ci audyt strony internetowej U X, znany także jako audyt użyteczności strony. User experience, co to? Czym jest U X? To skrót od pojęcia user experience, oznaczającego po prostu doświadczenie użytkownika. Odnosi się do całości wrażeń użytkownika, wynikających z interakcji z produktem. W tym przypadku ze stroną internetową, aplikacją mobilną czy webową. Na podstawie doświadczeń użytkownika można przeprowadzić analizę użyteczności strony internetowej. Kryterium to jest jednak zróżnicowane i zależne od rodzaju witryny, a także od celu biznesowego. Niektóre oceniane aspekty to czytelność, nawigacja, architektura informacji, łatwość w obsłudze i konsumpcji treści, design. Pojęcie user experience jest powiązane z projektowaniem U I, jednak nie należy tych dwóch dziedzin ze sobą utożsamiać. U I to projektowanie interfejsu użytkownika, czyli wszystkich elementów na stronie, które umożliwiają interakcję z nią. Skupia się nie na doświadczeniach, lecz na aspekcie technicznym. Znaczenie U X dla Twojego biznesu. Doświadczenie użytkownika ma kluczowe znaczenie dla sukcesu Twojego biznesu internetowego, ponieważ wpływa na wiele jego aspektów, takich jak zadowolenie użytkowników, konwersje, pozycjonowanie w wyszukiwarkach oraz wiarygodność marki. Zadowolenie klientów jest jednym z głównych czynników wpływających na sukces biznesu jako takiego. Dobre user experience sprawia, że klienci chętniej wracają na Twoją stronę, korzystają z usług i rekomendują je innym. Pozytywne wrażenia wynikają z łatwości w nawigacji, przystępności treści oraz dostosowania strony do potrzeb użytkowników. Konwersje to kolejny aspekt, na który wpływa user experience. Intuicyjny i łatwy w użyciu interfejs może prowadzić do wyższych współczynników konwersji, ponieważ użytkownicy są w stanie szybko i sprawnie wykonać pożądane akcje, takie jak zakup produktów czy zapisanie się do newslettera. Optymalizacja user experience może również skutkować niższym współczynnikiem odrzuceń i większą ilością czasu spędzanego na stronie.
Dobre user experience wpływa też w pewnym stopniu na pozycjonowanie strony w wyszukiwarkach. Ich algorytmy biorą pod uwagę czynniki związane z doświadczeniem użytkownika, takie jak czas ładowania strony, jej responsywność oraz interakcje użytkowników z witryną, co może wpłynąć na ranking strony w wynikach wyszukiwania. Dobra optymalizacja user experience może więc przyczynić się do lepszej widoczności Twojego biznesu w internecie. Pozytywne doświadczenia użytkowników wpływają też na wiarygodność i reputację Twojej marki. Jeśli użytkownicy mają pozytywne wrażenia związane z korzystaniem z Twojej strony, istnieje większe prawdopodobieństwo, że będą postrzegać Twoją markę jako zaufaną i profesjonalną. Zainwestowanie w U X może więc przyczynić się do budowania silnej i trwałej relacji z klientami oraz wyróżnienia Twojego biznesu na tle konkurencji. Od czego zacząć? Na początku należy oczywiście przeprowadzić audyt ekspercki U X. Czym jest i na czym polega audyt U X strony internetowej? Audyt ekspercki U X to profesjonalna analiza użyteczności strony internetowej lub aplikacji. Jej celem jest sprawdzenie, czy produkt jest przyjazny użytkownikowi i intuicyjny w obsłudze. Audyt U X ma także na celu wskazanie ewentualnych obszarów i elementów wymagających poprawy. Wykonując audyt U X, bierze się pod uwagę to, czy strona spełnia wszystkie oczekiwania użytkownika oraz czy pozwala na wygodne spełnienie celu wizyty i realizację bieżącej potrzeby. Do analizy doświadczeń użytkownika wykorzystuje się różne metody badawcze, na przykład badania prowadzone z użytkownikami czy testy A B, a zebrane wnioski zbiera w szczegółowy raport, który stanowi podstawę do przyszłych zmian na rzecz bardziej intuicyjnej obsługi strony. Audyt U X przeprowadzany jest najczęściej w przypadku sklepów internetowych i ich aplikacji, ponieważ to w nich doświadczenie użytkownika w największym stopniu przekłada się na zyski firmy. Zadowoleni klienci sklepu internetowego chętniej dokonają zakupu. Kiedy warto wykonać audyt użyteczności strony internetowej? Konieczność wykonania audytu U X w e-commerce może wynikać z różnych okoliczności, istnieją jednak pewne wskaźniki, które mogą wskazywać na to, że to właśnie U X jest problemem. Są to między innymi niski współczynnik konwersji. Jeżeli Twoja strona nie generuje oczekiwanych wyników, takich jak zapisy na newsletter, zakupy czy wypełnianie formularzy kontaktowych, może to oznaczać, że użytkownicy napotykają na przeszkody uniemożliwiające im dokończenie tych akcji. Krótki czas spędzany na stronie internetowej przez użytkowników. Jeśli użytkownicy nie spędzają wystarczająco dużo czasu na Twojej stronie, może to oznaczać, że mają trudności z odnalezieniem potrzebnych informacji, co może być wynikiem niejasnej struktury strony lub nieodpowiedniej organizacji treści. Zupełny brak leadów lub leady niskiej jakości. Kiepski U X może doprowadzić do braku zainteresowania ze strony klientów, a przynajmniej tych, na których najbardziej Ci zależy.
Największym problemem w tym przypadku może być niedopasowanie przekazów marketingowych i C T A, problemy z nawigacją, wysoki poziom skomplikowania formularzy, słaba responsywność, a także niska wiarygodność strony. Duży współczynnik porzuceń koszyka. Utrudniony, nieintuicyjny lub nadmiernie złożony proces zakupowy zniechęca użytkownika do sfinalizowania transakcji, w efekcie czego tracisz klientów. Duży ruch przy jednoczesnej małej liczbie konwersji. Użytkownicy odwiedzają co prawda stronę i spędzają na niej czas, ale nie podejmują oczekiwanych przez ciebie działań. Audyt U X strony internetowej może pozwolić ci poznać powody powstrzymujące użytkowników przed dokonaniem konwersji. Wysoki bounce rate, współczynnik odrzuceń. Jeśli użytkownicy opuszczają Twoją stronę zaraz po jej odwiedzeniu, może to świadczyć o trudnościach z nawigacją, nieczytelności treści czy słabej estetyce strony. Negatywne opinie i komentarze użytkowników na temat funkcjonalności. Jeśli użytkownicy skarżą się na problemy z nawigacją, dostępnością czy ładowaniem strony, to może świadczyć o istnieniu problemów, które wyjdą na jaw w momencie, gdy przeprowadzisz audyt U X. Słabe wyniki w wyszukiwaniu organicznym, pomimo inwestycji w pozycjonowanie. Jeśli zauważasz, że Twoja strona ma niską pozycję w wynikach wyszukiwania, pomimo podejmowanych działań S E O, może to być częściowo spowodowane słabą optymalizacją U X. Każda nowa strona internetowa powinna zostać zweryfikowana pod kątem użyteczności. Audyt U X może w tym przypadku wykazać nieoczywiste problemy, jeszcze zanim będą mogli się z nimi zetknąć użytkownicy. Dzięki temu serwis internetowy od swoich pierwszych chwil online będzie sprawiać bardzo dobre wrażenie na odbiorcach. Zaleca się także rutynowe wykonywanie audytu U X starszych stron i aplikacji raz na dwa trzy lata. Zachowania użytkowników, trendy wizualne i możliwości technologiczne ciągle się zmieniają, więc raz zoptymalizowana pod kątem U X strona nie pozostaje taka na zawsze. Dlaczego audyt U X jest ważny? Poprawa U X w efekcie przeprowadzenia audytu może mieć bezpośredni wpływ na zadowolenie klientów i wzrost współczynnika konwersji, co przekłada się na lepsze wyniki biznesowe, w tym na wielkość sprzedaży. Do całego procesu należy się jednak solidnie przygotować teoretycznie. Audyt U X pozwala lepiej zrozumieć, jak użytkownicy poruszają się po stronie, jakie wyzwania napotykają i co sprawia, że osiągają lub nie osiągają swoich celów. Pozwala też na identyfikację słabych punktów w procesach biznesowych, co pomaga usprawnić działanie firmy. Regularne przeprowadzanie audytów U X pomaga też utrzymać firmie konkurencyjność na rynku, ponieważ umożliwia stałe dostosowywanie się do zmiennych potrzeb grupy docelowej, a także szybkie odpowiedzi na innowacje wprowadzane przez konkurentów. Wreszcie, audyt U X może ułatwić optymalizację strony pod kątem S E O, co będzie miało kolosalne znaczenie dla każdego sklepu internetowego.
Co obejmuje audyt U X strony internetowej? Audyt U X najczęściej obejmuje analizy i badania prowadzone w następujących obszarach. Dostępność określonych, istotnych funkcji strony. Użyteczność strony, kompleksowo i dla poszczególnych funkcji, nawigacja i architektura informacji, ocena struktury strony, łatwości przemieszczania się i dostępności kluczowych treści. Projekt graficzny i estetyka, ocena wyglądu, spójności wizualnej i zgodności z oczekiwaniami użytkowników. Formularze. Interakcje i wywołania do działania, C T A, analiza sposobu, w jaki użytkownicy są zachęcani do podjęcia działań oraz jasności tych komunikatów. Optymalizacja treści, ocena czytelności, struktury i wartości treści dostarczanych użytkownikom. Responsywność i dostępność, sprawdzenie, czy strona działa poprawnie na różnych urządzeniach i czy jest dostępna dla osób z różnymi ograniczeniami. Szybkość ładowania i wydajność, ocena czasu ładowania strony oraz wydajności różnych jej elementów. Zaufanie i wiarygodność, analiza elementów budujących zaufanie, takich jak polityka prywatności, recenzje czy certyfikaty. Analityka i metryki, analiza danych analitycznych, aby zrozumieć zachowanie użytkowników i zidentyfikować obszary, które wymagają poprawy. Porównanie z konkurencją, ocena, jak strona wypada w porównaniu z konkurencją pod względem U X. Warto też pamiętać, że zakres audytu U X zawsze zależy od potrzeb klienta i jego celów biznesowych. Analiza strony pod kątem U X nie zawsze obejmuje wszystkie wymienione powyżej czynności, a czasami, jeśli wymaga tego sytuacja, przeprowadzane są dodatkowe analizy i testy. Audyt U X, narzędzia i metody badawcze. Dobór odpowiednich narzędzi i metod badawczych do audytu zależy od preferencji U X designera, a także od potrzeb klienta. Możemy je podzielić na jakościowe oraz ilościowe. Audyt U X, badania jakościowe. Badania jakościowe są kluczowym elementem audytu U X, ponieważ dostarczają dogłębnego zrozumienia doświadczeń, motywacji i potrzeb użytkowników. Skupiają się na zbieraniu subiektywnych danych i odkrywaniu ukrytych wzorców zachowań. Analiza heurystyczna. Analiza heurystyczna polega na weryfikacji strony pod kątem heurystyk, czyli zbioru określonych zasad czy wskazówek. W audycie U X wykorzystuje się zwykle dziesięć heurystyk Nielsena. Pokazuj status systemu. Zachowaj zgodność pomiędzy systemem a rzeczywistością. Daj użytkownikowi pełną kontrolę. Trzymaj się standardów i zachowaj spójność. Zapobiegaj błędom. Pozwalaj wybierać zamiast zmuszać do pamiętania. Zapewnij elastyczność i efektywność. Dbaj o estetykę i umiar. Zapewnij skuteczną obsługę błędów. Zadbaj o pomoc i dokumentację. Inne popularne heurystyki to zasady Shneidermana, reguły poznawcze Gerhard Powalsa, zasady użyteczności Connella. Przekaz wszystkich jest podobny.
Specjaliści często tworzą też własne listy kontrolne, usability checklist, które zawierają bardzo szczegółowe wytyczne i zasady, według których należy sprawdzać serwis. Lista kontrolna to rodzaj rozwinięcia analizy heurystycznej. Wywiady z użytkownikami, ankiety i kwestionariusze, grupy fokusowe. Ankiety, na przykład SurveyMonkey, Google Forms, pozwalają zbierać bezpośrednią informację od użytkowników na temat ich doświadczeń. Z kolei bezpośrednie rozmowy z użytkownikami pozwalają uzyskać wgląd w ich potrzeby, preferencje i wyzwania pojawiające się podczas korzystania ze strony. Obserwacje użytkowników. Mapy cieplne i nagrania sesji. Narzędzia takie jak Hotjar czy Crazy Egg pozwalają zrozumieć, na które elementy strony użytkownicy zwracają największą uwagę, gdzie klikają i jak przewijają stronę. Testy użyteczności, na przykład User Testing, Usability Hub, umożliwiają obserwowanie rzeczywistych użytkowników wykonujących zadania na stronie, by zrozumieć, z jakimi problemami się zmagają. Wędrówka poznawcza. Wędrówka poznawcza polega na wcieleniu się w rolę użytkownika, który po raz pierwszy ma styczność ze stroną lub aplikacją. Specjalista tworzy podczas wędrówki potencjalne ścieżki klientów i testuje kolejne elementy. Wykrywa w ten sposób błędy i lokalizuje obszary, które warto poprawić. Testy drzewa informacji. Umożliwiają ocenę struktury informacji i nawigacji na stronie, pomagając zrozumieć, jak użytkownicy szukają informacji. Analiza konkurencji. Ocena U X stron konkurencji może dostarczyć informacji na temat tego, co działa dobrze w branży oraz pomóc w identyfikacji możliwości na rzecz wyróżnienia się. Badania ilościowe w audycie U X. Badania ilościowe są istotnym elementem audytu U X, ponieważ dostarczają liczbowych danych i statystyk, które umożliwiają mierzenie i porównywanie różnych aspektów doświadczenia użytkownika. W przeciwieństwie do badań jakościowych, które skupiają się na subiektywnych odczuciach i indywidualnych doświadczeniach, badania ilościowe pozwalają na analizę ogólnych trendów i wzorców zachowań na większą skalę. Analityka stron internetowych. Umożliwia analizowanie zachowań użytkowników, takich jak wskaźniki odrzuceń, czas spędzony na stronie czy źródła ruchu. Testy A B pozwalają eksperymentować z różnymi wersjami elementów strony, by zobaczyć, które z nich lepiej konwertują. Narzędzia do przeglądania kodu i analizy wydajności. Specjalistyczne narzędzia, takie jak na przykład Lighthouse lub WebPageTest, pomagają zidentyfikować problemy z szybkością ładowania, dostępnością i jakością kodu. Metryki U X. Wskaźniki, takie jak czas realizacji zadania, współczynnik zakończonych zadań czy błąd podczas korzystania z aplikacji, pozwalają na mierzenie jakości doświadczeń użytkownika w sposób ilościowy.
Etapy przeprowadzania audytu U X. Przeprowadzenie audytu U X można podzielić na kilka etapów. Analiza celów biznesowych, definiowanie celów i zakresu audytu. Na początek ustal cel audytu, na przykład zwiększenie konwersji, poprawa satysfakcji użytkowników lub identyfikacja obszarów do poprawy. Określ również zakres audytu, czyli elementy strony lub aplikacji, które zostaną ocenione. Identyfikacja grup docelowych. Identyfikacja grup docelowych jest kluczowym etapem audytu U X, gdyż pozwala na zrozumienie potrzeb, oczekiwań oraz motywacji użytkowników, którzy korzystają z danej strony internetowej lub aplikacji. Aby w pełni zrozumieć, jak optymalizować doświadczenia użytkowników, należy zidentyfikować najpierw, dla jakich grup projekt jest przeznaczony. W ramach tego procesu należy zbadać dane demograficzne, takie jak wiek, płeć, poziom wykształcenia czy dochody, a także dane behawioralne, jak preferencje, nawyki zakupowe i oczekiwania wobec produktów czy usług. Warto również uwzględnić kontekst użycia, czyli sytuacje, w których osoby korzystają z danej strony lub aplikacji. Po zidentyfikowaniu grup docelowych można opracować tak zwane persony użytkowników, czyli fikcyjne postacie reprezentujące poszczególne grupy. Persony pomagają projektantom i deweloperom lepiej zrozumieć potrzeby i oczekiwania użytkowników, co pozwala na tworzenie bardziej użytecznych i atrakcyjnych produktów. Mają też duże znaczenie dla samego audytu U X, ponieważ pozwalają skupić się na konkretnej perspektywie. Ocena bieżącego stanu U X. Badania. W ramach tego etapu przeprowadza się badania, które mają na celu zrozumienie doświadczeń użytkowników oraz identyfikację potencjalnych barier, które wpływają na ich satysfakcję i skuteczność korzystania z serwisu lub aplikacji. Identyfikacja problemów i rekomendacje. Identyfikacja problemów i rekomendacje stanowią finalny etap audytu U X, którego celem jest podsumowanie wyników badań oraz określenie konkretnych działań mających na celu poprawę doświadczeń użytkowników. Na podstawie przeprowadzonych badań oraz analiz, ekspert U X identyfikuje kluczowe problemy, które wpływają negatywnie na doświadczenia użytkowników. Następnie należy ustalić priorytety dla zidentyfikowanych problemów, biorąc pod uwagę ich wpływ na użytkowników oraz możliwości i zasoby dostępne dla realizacji poprawek. W efekcie powstają konkretne rekomendacje, które mają na celu rozwiązanie zidentyfikowanych problemów. Końcowym etapem jest przygotowanie raportu z audytu U X, zawierającego zidentyfikowane problemy, rekomendacje oraz plan działań. Raport powinien być jasny, zrozumiały i przekonujący, aby umożliwić efektywną komunikację wyników audytu U X w organizacji i uzyskać niezbędne wsparcie dla wdrożenia zmian.
Audyt użyteczności. Co zawiera raport? Wyniki analiz i badań przeprowadzonych w ramach audytu U X przedstawia się klientowi w szczegółowym raporcie. Materiał powinien zawierać listę błędów wraz z odpowiednim opisem, możliwych sposobów na ich rozwiązanie oraz rekomendacji. Oprócz tego powinien przedstawiać zastosowaną metodologię, listę metod i narzędzi badawczych użytych w trakcie audytu. Specjalista U X powinien też wskazać obszary, które na razie nie wymagają poprawy, ale mogą jej wymagać w przyszłości. W raporcie z audytu U X często stosuje się podział błędów na krytyczne, średnie i podstawowe. Błędy krytyczne są najpoważniejsze. W dużym stopniu wpływają na stronę, jej odbiór wśród użytkowników i należy je naprawić jak najszybciej. Błędy średnie są istotne, jednak nie trzeba ich naprawiać priorytetowo. Można zaplanować poprawki w czasie. Ostatnie, czyli błędy podstawowe, nie mają dużego wpływu na funkcjonowanie strony, ale również warto wziąć je pod uwagę, by doświadczenie użytkownika było możliwie jak najlepsze, nawet w specyficznych przypadkach. Raport z audytu U X powinien również zawierać proponowany plan działań, zawierający konkretne dalsze kroki. Błędy, które najczęściej wykazuje audyt U X. Oto niektóre z najczęściej spotykanych problemów. Nieczytelny interfejs, zbyt mała czcionka, niewłaściwe kontrasty, zbyt długie teksty czy nieczytelne typografie, utrudniające korzystanie ze strony. Skomplikowana, niewygodna nawigacja, trudna do zrozumienia lub nieintuicyjna struktura menu, brak wyszukiwarki, słabe oznaczenie aktywnych linków i tak dalej. Brak responsywności, strona nie działa poprawnie na różnych urządzeniach, jak smartfony, tablety lub w różnych przeglądarkach, co wpływa na jej ograniczoną dostępność i użyteczność. Problemy z formularzami, skomplikowane, zbyt długie lub nieczytelne formularze, brak informacji zwrotnej o błędach czy brak możliwości zapisania wprowadzonych danych. Niewłaściwe wykorzystanie obrazów i multimediów, za dużo, za mało lub nieprawidłowa optymalizacja obrazów, brak alternatywnego opisu, alt, dla obrazów, automatycznie odtwarzane filmy czy muzyka. Zbyt dużo nic nie wnoszących treści. Niewłaściwy układ treści, zbyt dużo tekstu bez odpowiedniego podziału na sekcje czy nagłówki, brak hierarchii informacji, niewłaściwe grupowanie elementów. Niejasne komunikaty. Nieintuicyjne rozmieszczenie elementów na stronie. Brak spójności, niejednolite style, kolory, typografia czy ikonografia, które sprawiają, że strona wygląda nieprofesjonalnie i wprowadza zamieszanie. Słaba dostępność, brak dostosowania strony do potrzeb osób z różnymi niepełnosprawnościami, takimi jak niewidomi, niedowidzący czy osoby z trudnościami w czytaniu. Brak jasnych wywołań do akcji, C T A, niejasne lub niewidoczne przyciski i linki, które nie motywują użytkowników do podjęcia pożądanych działań. Długi czas ładowania strony z powodu dużej liczby nieoptymalizowanych elementów, takich jak obrazy, skrypty czy arkusze stylów.
Korzyści z przeprowadzenia audytu U X. Audyt U X może przynieść wiele, czasami również nieoczekiwanych korzyści. Do najważniejszych należą lepszy wgląd w to, w jakim stanie technicznym jest serwis internetowy, jak funkcjonuje i jak postrzegają go użytkownicy. Odkrycie nieoczywistych błędów i utrudnień, które mogą mieć wpływ na cele biznesowe, wartościowe sugestie i gotowe rozwiązania, co warto zrobić, aby witryna działała lepiej, poprawa zadowolenia użytkowników. Zwiększenie konwersji i R O I. Optymalizacja procesów wewnętrznych. Wiedza o potencjalnych zagrożeniach i szansach w przyszłości. Po audycie U X kolejne kroki. Audyt U X to zbiór niezwykle cennych informacji. Stanowi punkt wyjścia do wprowadzenia zmian w serwisie, które polepszą doświadczenie użytkownika i w związku z tym mogą zwiększyć współczynnik konwersji. Warto jednak podkreślić, że audyt użyteczności strony sam w sobie nie jest jeszcze rozwiązaniem. Jedynie wskazuje on problemy i możliwe rozwiązania. Dopiero wdrożenie zarekomendowanych działań przyniesie spodziewane efekty. Opracowanie strategii U X. Naturalnym dalszym krokiem po wykonaniu audytu użyteczności strony jest stworzenie strategii U X. Obejmuje ona kilka kluczowych etapów. Najpierw dokładnie przeanalizuj wyniki audytu, zrozum zidentyfikowane problemy i rekomendacje. Następnie ustal priorytety dla działań mających na celu rozwiązanie tych problemów. Ważne jest także zdefiniowanie celów biznesowych i wskaźników efektywności, K P I, które pomogą mierzyć postępy w realizacji strategii. Projektowanie prototypów i testowanie rozwiązań. Kolejnymi krokami po opracowaniu strategii U X są projektowanie prototypów i testowanie rozwiązań. Po zdefiniowaniu priorytetów oraz celów biznesowych, zespół projektowy powinien opracować prototypy, które prezentują proponowane rozwiązania problemów zidentyfikowanych podczas audytu. Prototypowanie pozwala na wizualizację i interakcję z nowymi elementami, co pomaga zrozumieć, jak będą one wpływać na doświadczenie użytkownika. Następnie przeprowadź testy użyteczności z udziałem użytkowników, aby zbadać, jak skuteczne są wprowadzone zmiany. Testy pozwolą na identyfikację wszelkich problemów związanych z nowymi rozwiązaniami, a także dostarczą informacji na temat tego, jak użytkownicy reagują na zmiany w U X. Na podstawie wyników testów, zespół projektowy może dokonać dalszych modyfikacji i udoskonaleń, zanim zostaną one wdrożone na stronie. Ważne jest, aby cały proces był iteracyjny, czyli oparty na ciągłym doskonaleniu i testowaniu. W ten sposób można sukcesywnie wprowadzać usprawnienia, jednocześnie monitorując wpływ tych zmian na doświadczenie użytkownika i osiągane cele biznesowe. Wdrożenie zmian i monitorowanie wyników. Współpracuj z zespołem odpowiedzialnym za projektowanie i rozwój, aby wdrożyć proponowane zmiany, a także regularnie monitoruj i analizuj wyniki, aby dostosowywać strategię w miarę potrzeb. Ile kosztuje audyt U X? Koszt audytu U X w Polsce zależy od kilku czynników.
Rodzaj audytu. Różne rodzaje audytów, na przykład audyt U X aplikacji mobilnej, audyt U X sklepu internetowego czy audyt U X strony generującej leady, mogą mieć różne koszty, ponieważ audytowana działalność różni się zakresem i skomplikowaniem. Zakres przeprowadzonych działań. Im więcej działań i analiz, tym wyższy koszt. Liczba godzin pracy specjalisty U X i ilość osób zaangażowanych w realizację audytu również wpływają na koszt. Różne metody, takie jak analiza heurystyczna, testy A B czy badania z użytkownikami, wymagają różnych zasobów i czasu, co wpływa na cenę. Ceny wahają się od około tysiąca ośmiuset złotych za najprostsze formy analizy, aż do nawet kilkunastu tysięcy złotych za bardziej kompleksowe i szczegółowe audyty. Koszt analizy heurystycznej może wynosić od trzech tysięcy dwustu złotych, podczas gdy bardziej zaawansowane formy audytu, takie jak wędrówka poznawcza, mogą kosztować więcej. Wiele zależy też od faktu, czy audyty U X przeprowadzają freelancerzy czy agencje. W pierwszym wypadku mogą kosztować od tysiąca pięciuset do dziesięciu tysięcy złotych, w drugim ceny zawierają się w przedziale od trzech tysięcy do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Mogą jednak się różnić w zależności od specyfiki projektu i potrzeb klienta. Jak często przeprowadzać audyt U X? Częstotliwość przeprowadzania audytu U X zależy od wielu czynników, takich jak wielkość i rodzaj strony internetowej, tempo zmian technologicznych oraz konkurencyjność rynku. Ogólnie rzecz biorąc, warto przeprowadzać audyt U X co najmniej raz w roku, aby utrzymać wysoką jakość doświadczeń użytkownika i dostosowywać się do ewoluujących potrzeb klientów. Jednak w niektórych przypadkach, jak na przykład przy dynamicznie rozwijających się projektach czy w wyniku wprowadzenia znaczących zmian w strategii biznesowej, warto przeprowadzać audyty U X częściej. Wówczas można monitorować wpływ zmian na doświadczenie użytkownika i szybciej reagować na ewentualne problemy. Ostatecznie, decyzja o częstotliwości audytów U X powinna być podejmowana indywidualnie, biorąc pod uwagę specyfikę danej strony i jej otoczenie biznesowe. Kluczowe jest, aby regularnie monitorować wskaźniki wydajności i analizować zachowania użytkowników, co pozwoli na dostosowanie strategii U X do bieżących potrzeb. Jeśli interesują Cię treści z zakresu marketingu internetowego, zostaw subskrypcję lub obserwację. Dostarczymy Ci wygodne do odsłuchania materiały pełne wiedzy i inspiracji. A jeśli wolisz czytać, niż słuchać, wartościowe treści dostępne są również na stronie w w w kropka cyrek digital kropka com.